Dobra. Kurde. Ogólnie to hejka. Gram z jakimiś randomowymi typami, tak szczerze. I nagrywam dla was 99 nocy w lesie. Ogólnie to mój rekord to 31 dni. I ogólnie to nie jestem w to aż tak dobra. A nagrywam dla was tak po prostu z nudów. No i żebyście mieli co oglądać, tak szczerze. No. I zobaczymy, ile dzisiaj wytrwam dni. Bo ogólnie to jak przestanę nagrywać teraz, ogólnie tak wiecie, w jakimś sensie nie, że na YouTubie tylko coś, tylko że ogólnie przestanę nagrywać, to dlatego, że mi się po prostu już nie chce. Dobra, włócznia to spoko, ja umiem z włóczni ogólnie bić. Bardzo dobrze, tak szczerze. Ogólnie to jeszcze ani razu nie wchodziłam na śnieg. No może raz. Jezu. Czy wy to widzicie? Ten życie to wilk go zabił. Albo ją. Nie wiem, kto to jest. Tak szczerze, ta typka ma bandaż. Nie wiem, czemu ona go nie uratuje. Dobra, nie wiem, ja po niego nie idę, nie mam bandażu, nie mam jak go uratować. Robuxów nie mam, żeby go uratować, tak szczerze, więc no sorry. Nie pomogę mu. Albo jej. Dobra, będę mówić na tą osobę typka. Ale nie, no naprawdę nie wiem, kto to jest. Mi się wydaje, że wytrzymam jakoś maksymalnie 20 dni. Na przykład tak po prostu, bo... Aha. Bo mi się po prostu nie będzie chciało. O, brawo, ktoś ma bandaż. O, to chyba ten typek, co z nim było. A nie, to... What the... Czemu oni mają prawie taki sam nick? Dobra, nie wnikam.
Pierwsza noc w sumie jest bezpieczna, tak szczerze. Tylko jeleń może gonić. Dobra. Nie wiem, co robić. Ogólnie to chyba zaraz zacznę tutaj do craftingu. Do craftingu zacznę wkładać rzeczy. Dobra, ja już chyba wiem, gdzie skrzynka, bo... A ogólnie to jeszcze zobaczę na mapie, bo ja sobie zaraz będę... Dobra, najbliżej to tam mam skrzynkę. A nie, tam mam. Ogólnie to nie wiem czemu, ale w tą stronę mam tam wędkę i wykrzyknik. Nie wiem dlaczego. Zaraz sobie zobaczę. Jakoś w tą stronę. Zaraz zobaczymy. Tu mamy zamek. Nie, co to jest? To chyba to. Jeszcze tam zaraz pójdę po latarkę. Dobra, nie mogę tam wejść. Handlarz, świetliki, poziom pierwszy. Dobra. Wędki? Nie, jakaś pałka. Nie wiem, co to pałka. Tak szczerze, ryby. A te ryby można wziąć? Fajnie by było ogólnie. Aha. Potrzeba, jak potrzeba więcej patyków? Łata. Nie wiem, nie czuję tego, tak szczerze. Mam to gdzieś. A to teraz mogę. Aha, ej, ja nie wiem, od kiedy w ogóle. Od kiedy są wędki? Dobra, nie wiem, jak wy. Wiedzieliście, że w 99 nocy w lesie są wędki. To dajcie znać w komentarzu. Po kwiatkę sobie wezmę. To dajcie znać w komentarzu. Mam nadzieję, że ten wilk mnie nie zobaczy. Stara latarka, nie no, spoko. Ogólnie to miałam potem starą, starą latarkę iść. No ale jak już ją mam, to... No to nie idę. Bo po co mi? Bo po co mam? Dobra. Ogólnie to napiszcie jeszcze w komentarzu, ile przeżyliście dni. Ja 31, bo mówię, że ogólnie nie jest to za dobre. No ale chyba spoko jest, nie?
Może nie, nie, chyba nie jest tak źle. O, dobra torba, to dobrze, bo ogólnie potrzebuję jej w tym momencie. Jakby ja też zbieram niepotrzebne rzeczy, ale jakby niby niepotrzebne, ale potrzebne rzeczy, bo noc się zbliża. Ogólnie ja lubię, jak w końcu nastaje noc. Nie pamiętam, która to była, ale że przyjdą dziś cię atakować w nocy, nie? Ja lubię to. Ogólnie to mi się... Spoko, nikogo nie ma tu. Pominąć. Nie, ja zawsze pomijam, tak szczerze. No trochę tego węgla nazbierałam, tak szczerze, nie powiem, że nie. No ej, ale oni są jacyś, nie wiem, oni są ze chyba kto. Ja widziałam, że jeden chyba ma 15 dni. Jakby co w rogu będzie... O, dziecko mamy. Jakby co w rogu będzie... W rogu jest napisany mój nick. Więc dodawajcie śmiało. Czemu oni go nie uleczyli, skoro gdzieś mają bandaż? No tu mają bandaż, łata. Się zbagowało. Ej, no czemu ona go nie ratuje, nie? Ej. Oni chyba nie ogarniają. Ten otypek. Naturalnie to on ma tyle samo dni, ile ja, czyli 31. O, skóra wilka. Ogólnie to sobie ją wykorzystam, jak zdążę, żeby nikt... Ogólnie to ta skóra wilka nie jest moja. Ale chcę sobie coś wziąć, na przykład rewolwer. Ja... Proszę, niech handlarz tu przyjdzie. Ale... Spoko. Ogólnie to... O, tam jest skrzynka. O, w ogóle widzę, że ten typek, co ciągle umiera, nawet ogarnia w tą... No co? Nawet ogarnia w tą grę. Tak szczerze. Ja nie chcę z nimi grać. Oni są nieogarami, tak szczerze powiem. Nie żeby coś.
Do Rewo. W ogóle zbierajcie krzesła, bo przydadzą wam się. Teoretycznie. Po części nie lubię tego miejsca, bo tu się respią wilki, a wiadomo. Włócznie będę go bić. Bo tutaj się respią. Mówiłam, ja nie jestem... Nie lubię zabijać. Oh, fuck. Może w końcu zrobię taki odcinek, gdzie z wami będę grać. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie taki odcinek. Nienawidzę, jak się respią tutaj. O, dobra, Sigma, Sigma. Sigiemka. Dobra, spadam stąd. Za niedługo pewnie będzie noc. Bo nawet trochę przesiedziałam w tym domku. Potem pójdę tam na obóz. Na następną noc. Dzień. Co ja gadam. Kwiatki sobie pozbieram, bo będę chciał wymienić u tej. Jak ona ma? U wróżki. Może w końcu nagram odcinek z moją przyjaciółką. O, mamy czwarty chyba ten. 13 rzeczy w tym. Tak szczerze, niech te typki w ogóle nie ruszają tych rzeczy. No i znowu ruszają, jak widać. Dobra, ja naturalnie muszę jeść. Głodna jestem. Bo wiadomo, ja miałam akcję z tym, jak on ma. Nie pamiętam, jak on ma. Kurde, nikt w ogóle nie zbiera tego oprócz mnie. Ja zbieram. Kurczę, ja chcę tylko tego handlarza, bo ja chcę komuś zajmować ten. Skórę wilka.
Bo to jest dla mnie ważne. O, typek wraca z domku, ale nie wiem, czy on wie, ale pewnie ten typek zaraz umrze. Tak mi się wydaje. O, tu mamy na końcu mapy skrzynkę. A, dobra, to są kosmici. Ogólnie to gdyby ktoś tutaj był z Polski, to ja bym powiedziała, że czy ktoś idzie ze mną na kosmitę. W ogóle chcę też uratować drugie dziecko. To jest Dino Kid. Bum, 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 bum. Dino Kid. Dobra, nie wnikajcie, proszę was. Kosmici lecą. Ogólnie ja chyba tam będę szła na kosmitów, oczywiście. Gdzie są ci kosmici? Ja chcę kosmitów. Dobra, za niedługo kończy się noc, bo to tak mam. Ja chcę O, dobra, wiem, gdzie są kosmici. Jak tam obym szła? O, dobra, ja lecę na kosmitów. Ej, dobra, ja idę z typkiem na kosmitów. Ja pomogę typkowi. Mam nadzieję, że z tego typka wyleci ten pistolet. Niech z niego wyleci pistolet, proszę. Nie! Czemu z jego pistolet nie wyleciał? Jak oni mi zabrali pistolet, to ja nie wiem, co ja im zrobię, nie? Albo na przykład nie musi to też być pistolet. To może też... O! A to... A nie, bo to te uratowane dziecko, a ja myślałam, że to drugie, to bym na nie poleciała. Ogólnie mamy tu opuszczony plac zabaw. To spoko. Ogólnie, tylko nie chcę, żeby mnie wilk zauważył. Bo ja nie lubię uciekać przed wilkami. A nie, ja otworzyłam tą skrzynkę. No kurde. Ja nie wiedziałam, że ja ją otworzyłam. Ej, tam mamy szpital, tam będzie na pewno bandaż. Znaczy, wydaje mi się, że tam jest bandaż. Tak szczerze. Nie wiem tego. Ale tak mi się wydaje. O, mamy skrzynkę od razu.
No coś tam widzicie, że trochę tam umiem grać w to. Znaczy, już mi od razu na pewno idzie lepiej niż ogólnie mi szło, tak naturalnie. Typek mi się zbagował w ogóle. Spoko. Dobra. Zabieramy te drewno. Ej, bo mi się wydaje, że ten wilk zaraz mnie zauważy. Tak szczerze. Trochę dużo rzeczy już mam. Nie wzięli mi... No i wzięli mi bandaż. No co za... Nie wiem. Dobra, mam 15 rzeczy. Tak szczerze, nigdy... W tym worku nigdy nie miałam tak... O kurde, za niedługo... No właśnie, chciałam powiedzieć, że za niedługo właśnie jest wieczór. A ja zapomniałam, że tej nocy będę atakowana. Tylko biegnę tam. I muszę się przygotować. Nie, jeszcze deszcz zaczął padać. Ej no. Czy to jest normalne? Bo mi się wydaje, że nie. No właśnie w tym sensie chciałam powiedzieć, że muszę się przygotować. Bo jak widać to... Nie! I właśnie czekałam na ten moment, żeby ten... Kurde, zapomniałam o nich. Zapomniałam o nich, zapomniałam o nich, zapomniałam. Czemu ja sprintuję? Zostawcie ją, kurde, nie, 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 nie. Muszę spierdzielać. Dobra, ej, zrobiłam to. Ej, tak szczerze? Nikt tutaj ich nie bił, nie? Tylko ja. To ja mówię pozdro dla nich, nie? Kurde. A, pieczone. Bo ogólnie ja mam rankę. <laughs> Ja mam ranę i mnie to boli. Teraz drewna tu nie mamy, nie? Pozdro dla nich. Muszę sprincić, bo w ogóle... Nie, żartują sobie ze mnie. Jedzenia jeszcze nie ma. Kurde. Nie, na przykład tu ustawię pułapkę i tu mi... Gdzie ona to? Tempa. Przepraszam bardzo, ej. Dobra, lecę zobaczyć na mapę. Jak my tu... Kolejni kosmici są tam.
Dobra. Czekaj. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Komuś zajęłam. Nie wiem, kogo to. Ogólnie to się ich nie spytam, bo... Nie. Nie. Nie no, spoko, nie, bo ja zapomniałam, że w ogóle króliczej łapy nie. Nie, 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 nie wzięłam. No. Widzicie? Mówiłam, że oni szybko umierają. No ale tak szczerze, on i tak jest dobry, więc ja mu tam naciskać nie będę. Ej, dobra, może tu? A nie, a ja go rozbijam? Nie sądzę. Ej, myślicie, że dam radę? Ej, z kim w ogóle dałam radę? Patrzcie. Widzicie? Tu macie, tu gracie chyba z Sigmą, nie? Ej, ja tam idę. Nie, nie, ja tam nie idę. <laughs> Kurde, oni mają tu czerwone oczy. To trochę do dupy, bo ja ogólnie chciałam wejść tu do tego. A ja nie dam rady, bo ja mam za mało tego HP. A nie, to nie jest szpital, co ja gadam. O. Tak. Ej, ja, nie, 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 ja nie dam rady. Ej, byłam... Oni przybiegną mnie ożywić? Mam taką nadzieję, nie? To małe typki. Ale ogólnie to chyba nikt tu po mnie nie przybiegnie, bo tak szczerze umarłam. Obiegnie. Ej, tam jest typek, dobra, jest typek, jest typek. Widzę go tam, o. Niech on po mnie tu przybiegnie, jeżeli ma bandaż. Albo jeżeli... A nie, już nie. Chyba że ma robuxy. To może mnie ożywić robuxami. No to teraz pozdro dla niego, nie? Jak on przeżyje właśnie z tym wilkiem. No. Nie, czemu on od niego nie... Dobra, jest Sigma. Co on odwala? Jak on to je? Proszę, ożyw mnie. I dobra, ożywił mnie, ożywił mnie.
Ej, dobra, ja spadam, ja spadam. Słyszę sowę. Dobrze, że mam latarkę. Dobra, ale tamten typek mógł ogólnie nie przeżyć. Co oni... O kurde. Drzewo, drzewo, drzewo. Oni drzewa nie mają. Oni są inni. Oni są tępi. Czy jak oni mogą drzewa nie... Ja pierdzielę. Nie, nie, nie. Oni są inni, nie? Co to jest? Oni pułapek nie umieją ustawiać, nie? Ja pierdzielę. Ej, nie, ja tego nie skomentuję, co oni odwalają z tym wszystkim. Tak szczerze. Tylko ja... Nie, nie gadaj, że oni są z jakiejś lele. Dobra, ej, nie wiem, czy tam nie biec i szybko, bo ogólnie tutaj, jak widzicie... O, dobra. Teraz szybko drzewo. Ej, ja teraz kopię drzewo, nie? Bo... Dobrze, że typki miały ten... Bandaż, że mnie uratowali, nie? Bo ja ogólnie też ich uratuję w pewnym sensie. Bo oni... Magazyn drzewa. Ej, ciekawe po co oni magazyn drzewa robią, skoro drzewa tu w ogóle nie ma. Oni marnują drzewo. Ej, no tu. Nie, oni stąd wzięli... Ej, ten typek jest nieogarem, nie? Dobrze, że ja go w znaj nie mam. Z wami pewnie by się lepiej grało, nie? Bo ogólnie to gram na telefonie. Wy pewnie jesteście większymi ogarami niż oni, bo patrzcie, co oni odwalają, nie? Żaden... I on niby... Ej, czy wy to widzieliście? Ten pajac miał pistolet. Ten laserowy, nie? On jest jakiś tępy. On w życiu do worka nie umie wziąć. Ja z nim nie chcę grać. No, Zaraz mnie trafi piorun, nie? Ja to wiem. Kurde. Nienawidzę, jak pada deszcz. Nie przez to, że no i patrzcie, patrzcie, patrzcie. Jest zbyt mokro, kurde. No to niech oni mi pomogą. Nie, my już tego nie przeży... Mówiłam. Ja wiedziałam, że to się tak skończy przez tych pajacu. Pajacy. Wiem, że nie jestem bezpieczna. Mówiłam, że we mnie trafi. Piorun. No to niech te drzewo głupie wyschnie. Ej, my to chyba przeżyjemy, nie? Ja ich uratowałam, nie? W pewnym sensie. No i znowu nie. Oni mają mi pomóc, nie? Ja nie dam rady sama. Patrzcie. Widzicie? No i koniec, nie?